Magiczny kamień, który przyciąga samochody w Tarnowie Podgórnym. Tesla Cybertruck z pakietem Widebody. Batmobil na sprzedaż za ponad złotych. Łada z silnikiem V16. Potężne problemy finansowe Volkswagena oraz polski samochód elektryczny jednak będzie hybrydowy. Jest o czym rozmawiać, moi drodzy, więc jak co niedzielę o godzinie 17 witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale i zapraszam na kolejny zbiór najważniejszych informacji ze świata motoryzacji. A zaczniemy od tematu nadesłanego do nas przez naszego widza, Kubę, za co bardzo dziękujemy. Temat dotyczy samochodów, które raz za razem wieszają się na kamieniach ustawionych na drodze dojazdowej do stacji benzynowej. Kamienie te są postawione na skrzyżowaniu ulicy Kruczej i Owocowej, a wedle Google Street View można wywnioskować, że stoją tam już od co najmniej 2021 roku. Rozwiązanie to może wyglądać dosyć dziwnie, ale podobno te kamienie zostały postawione tam po to, by samochody ciężarowe nie skracały sobie drogi wyjazdu na drogę krajową i nie niszczyły kostki brukowej. No, tylko problem jest taki, że to nie samochody ciężarowe, tylko samochody osobowe się wieszają na tych kamieniach i nie są to odosobnione przypadki. Na Facebooku nawet został stworzony profil Magiczny Kamień Stacja Orlen. No i widać, że dużo osób ma po prostu bekę, że ten kamień ma jakieś magiczne właściwości i przyciąga do siebie samochody. Ale jeżeli podobnie jak ja nie wierzycie w magię, to można wnioskować, że najprawdopodobniej problem jednak dotyczy złego oznakowania tych kamieni, choć z drugiej strony, jak można przeoczyć dwa ogromne głazy na drodze? Jeżeli ktoś z Was zna temat tej drogi i zna temat tych magicznych kamieni, sekcja komentarzy jest dla Was. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku mija 85 lat, od kiedy postać Batmana po raz pierwszy ujrzała światło dzienne w czasopiśmie komiksowym. Z tej też okazji Warner Bros. Planuje stworzyć replikę Tumblera, czyli chyba najbardziej charakterystycznego spośród samochodów Batmana. A w zasadzie to nie jedną replikę, bo powstać ma aż 10 Tumblerów i każdy z nich ma otrzymać silnik LS3, czyli V8 o pojemności 6,2 litra, generującą 525 koni mechanicznych. Niestety Tumbler to dość potężny pojazd. Jego masa wynosi niemal 2,7 tony, więc mimo fajnego silnika raczej nie będzie to demon prędkości. No i oczywiście będą to samochody, które nie posiadają homologacji drogowej. Tumbler zostanie doposażony w kilka takich batmanowskich gadżetów, czyli m.in. w system zasłony dymnej oraz w imitację działek, z których korzystał główny bohater. Niestety jednak będzie to dosyć droga zabawka, ponieważ każdy spośród tych tumblerów został wyceniony na 2 990 000 dolarów, czyli ponad 12 milionów złotych. Trzeba przyznać, dosyć dużo jak na coś, co nawet nie może wyjechać na drogi publiczne. A teraz przenosimy się poza studio i zrobimy sobie nietypowy test EVA dywaników.
Dywaniki wysmarujemy nutellą, masłem orzechowym, przecierem pomidorowym, a to wszystko jeszcze zasypiemy płatkami owsianymi. Wiem, wygląda głupio, ale w ten sposób zasymulujemy sobie najgorszy i najtrudniejszy w umyciu syf, jaki w ogóle może pojawić się w samochodzie. Mimo tego, jak źle to wygląda, dzięki temu, że EVA dywaniki produkowane są z nieprzywierającego technopolimeru i mają setki małych komórek, coś takiego można umyć z pomocą samej wody na myjni i dywaniki znów są jak nowe. A pokazuję Wam to nie bez przyczyny, bo skoro EVA dywaniki są w stanie sobie poradzić z takimi zabrudzeniami, to z pewnością poradzą sobie z błotem i śniegiem w okresie jesienno-zimowym, choć prawda jest taka, że te dywaniki spokojnie można traktować jako całoroczne. Do tego te dywaniki są po prostu ładne, estetyczne, nie śmierdzą i bardzo dokładnie pokrywają powierzchnię podłogi w samochodzie. Zresztą średnia ocen z ponad 8000 opinii myślę, że mówi sama za siebie, więc na pytanie, czy warto kupić EVA dywaniki, odpowiem warto, a z kodem WWIT5, który daje Wam 5% rabatu, myślę, że wręcz wypada te dywaniki kupić. Jakiś czas temu w MotoNewsie mówiłem Wam o pakiecie Liberty Walk, który został przygotowany do Tesli Model 3. Wówczas trochę skrytykowałem sensowność tego zestawu, bo raczej Tesla Model 3 nie są kupowane przez jakichś niesamowitych entuzjastów motoryzacji, którzy z tych aut chcą tworzyć projekty. Natomiast ostatnio sieć obiegły nagrania oraz zdjęcia prezentujące pakiet widebody do Tesli Cybertruck. Pakiet, który jest absolutnie bezsensowny, ale tak samo jak i bezsensowna jest Tesla Cybertruck, więc tutaj to wszystko jak najbardziej ze sobą gra. Pakiet widebody do tego samochodu zaprojektowała firma Weido, która twierdzi, że planuje wyprodukować około 100 takich zestawów, spośród których każdy kosztować ma $9900. Oczywiście cena nie obejmuje ani montażu, ani felg, a felgi na tym samochodzie mają 26 cali, więc raczej nie należą do najtańszych. Ale muszę przyznać, że Cybertruck z zamontowanym spoilerem z tyłu wygląda po prostu absurdalnie. Cybertruck sam w sobie jest absurdalny, natomiast poziom absurdu zdecydowanie rośnie, patrząc na to auto doposażone w taki właśnie pakiet i dlatego też myślę, że nie będzie absolutnie żadnego problemu z sprzedażą go. A skoro już zaczęliśmy rozmawiać o absurdach, to dosłownie wczoraj, 9 listopada, zakończyły się targi motoryzacyjne SEMA. Jeżeli nie kojarzycie targów SEMA, to są to targi organizowane w Las Vegas, gdzie rok do roku zjeżdżają się najgrubsze samochody ze Stanów Zjednoczonych, zjeżdżają się firmy oferujące najgrubsze modyfikacje do samochodów, a także producenci aut z swoimi odklejonymi wizjami. I dlatego też pozwolę sobie Was pokrótce oprowadzić po najciekawszych samochodach, które pojawiły się na tegorocznych targach. To na przykład jest Mercedes McLaren SLR z obciętym dachem, szalonym pakietem zderzaków, gigantycznym spoilerem i czerwonym wnętrzem, przywieziony przez markę Toyo. A to na przykład przywiozła sama Toyota, czyli model RAV4 przerobiony na Dakarówkę, który nazwali RAV-X. Pod maską podobno siedzi tam 2,5-litrowy czterocylindrowy motor generujący 302 konie mechaniczne. Ale niestety został on połączony z skrzynią CVT. Toyota w ogóle zaszalała na tegorocznych targach SEMA, bo z tej też okazji zaprezentowali Toyotę GR86 Rally Legacy, czyli małą rajdówkę inspirowaną legendarną Celiką GT4. Auto dostało podniesione zawieszenie i napęd z Toyoty GR Corolli, czyli trzycylindrowe 1.6 generujące 300 koni mechanicznych i 370 Nm. I ten samochód koncepcyjny w pewien sposób może nam potwierdzać fakt, o którym jakiś czas temu rozmawialiśmy w MotoNewsie, czyli że Toyota, by utrzymać GR86 przy życiu, będzie się wycofywać z silnika Boxer dostarczanego przez Subaru i będzie go zastępywać trzycylindrowcem stosowanym m.in. właśnie w GR Corolli czy GR Yarisie. Oprócz tego Toyota przywiozła jeszcze Land Cruisera Rox, który nawiązuje swoim brakiem dachu do stylu nadwozia stosowanego w tym modelu kilkadziesiąt lat temu. I trzeba przyznać, że to auto w takiej wersji wygląda dobrze, a wręcz pokusiłbym się o stwierdzenie, że mogłoby spokojnie konkurować z Jeepem Wranglerem. Stellantis natomiast pogrzebał w archiwach nieistniejącej już marki i przywiózł na targi Plymoutha GTX w wersji Electromod, który może i wygląda świetnie, ale jest napędzany silnikiem elektrycznym. A ten brodaty gość specjalnie na SEMę przygotował Renault Dauphine z widebody wykonanym z włókna węglowego. A wspomnę tylko, że seryjnie to auto wyglądało tak. No, generalnie na tej imprezie naprawdę można obejrzeć tuning w najbardziej popapranym wydaniu, gdzie pieniądze w zasadzie nie są żadnym ograniczeniem. Jest tam cała masa samochodów i nie wiadomo, na czym zawiesić oko i nie wiadomo też przy okazji, co wybrać, by opowiedzieć wam o tym w MotoNewsie. A wiecie, gdzie nie ma masy samochodów? W Jaguarze. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w zasadzie po tym, gdy w 2018 roku ten producent zaprezentował swojego elektrycznego I-Pace'a, nie wypuścili na rynek żadnych nowych samochodów. Gama modelowa Jaguara sukcesywnie była uszczuplana o kolejne modele i wiecie, ile aktualnie modeli Jaguara da się zamówić? Zero. Tak, nie przesłyszeliście się. Zero. Owszem, wchodząc na stronę Jaguara mamy widoczne dostępne samochody, ale nie ma dostępnego konfiguratora i przejść można wyłącznie do nowych aut dostępnych na miejscu. To oznacza, że Jaguar obecnie nie produkuje żadnych samochodów, a jedyne Jaguary, jakie można kupić, to te, które jakiś tam czas temu zostały wyprodukowane i aktualnie czekają na swojego szczęśliwego pierwszego właściciela. Wedle szefa Jaguar Land Rover Adriana Mardela, marka ta nie przynosiła żadnych zysków na żadnym ze swoich modeli, w związku z czym przeszła ona teraz w taki okres, można powiedzieć, wyzerowania. Taki stan rzeczy ma trwać do roku 2026, I do tego czasu ta marka ma opracować i wdrożyć do produkcji jakieś nowe modele. Szczerze, nie wiem jak wy, ale ja jak żyję, nie pamiętam, by jakikolwiek producent postanowił tak on nagle zatrzymać produkcję jakichkolwiek swoich samochodów. Czy to będzie dobra decyzja, czy też nie, okaże się, a my dowiemy się w 2026 roku. Wczoraj skończyły się targi SEMA w Las Vegas, a dziś na www.itwear.pl kończy się preorder naszej kolekcji, do której produkcji wykorzystaliśmy autentyczny materiał tapicerski stosowany w Porsche 911. Więc jeżeli chcecie się jeszcze załapać na tę kolekcję, to jest ostatni dzwonek, bo więcej nie będzie ona już dostępna. A w ogóle w nie najlepszej sytuacji jest też marka Volkswagen, a w zasadzie to tak źle u tego producenta nie było od czasów pandemii. Zysk za trzeci kwartał 2024 roku podobno jest o 64% mniejszy niż zysk za analogiczny okres roku poprzedniego. Podobno największy spadek związany jest z mniejszą o 15% sprzedażą samochodów Volkswagena na rynku chińskim. A to właśnie Chiny są dla tego producenta największym pojedynczym rynkiem. Reakcja Volkswagena na ten fakt jest wręcz natychmiastowa, bo już teraz ogłosili, że planują zamknąć 3 zakłady produkcyjne w Niemczech. Co za tym idzie, planują zwolnić kilkadziesiąt tysięcy pracowników, a pracownikom, których nie zwolnią, planują obniżyć płace o jakieś 10%. Prawda jest taka, że problemy Volkswagena związane są w dużym stopniu z rosnącą popularnością chińskich samochodów i to nie tylko w Chinach, ale na całym świecie. W zasadzie to coraz więcej producentów powinno, mówiąc wprost, zacząć się obawiać chińskich aut. Okazuje się, że chiński koncern BYD opublikował swoje wyniki za trzeci kwartał 2024 roku i ich przychód za ten okres wyniósł 28,2 miliarda dolarów. Dla porównania, przychód Tesli w tym samym okresie wyniósł 25,2 miliarda dolarów. Oczywiście BYD nie produkuje wyłącznie samochodów elektrycznych, ale także hybrydy typu plug-in. Aktualnie przyrost sprzedaży ich aut rok do roku wynosi aż 66%. I co tu dużo mówić, jeżeli ta marka utrzyma takie tempo wzrostu, to wkrótce może się stać potęgą. Natomiast czy polska marka samochodów Izera kiedykolwiek również stanie się potęgą?
Moda na sukces, odcinek 2053.
To pytanie zadajemy sobie w MotoNewsie od dawna, choć aktualnie to pytanie raczej powinno brzmieć, czy marka Izera kiedykolwiek w ogóle się stanie, albo czy fabryka marki Izera kiedykolwiek powstanie. Mamy tutaj jednak nowe ciekawe informacje na temat Izery pochodzące z ust pana Łukasza Maliczenko, czyli aktualnego wiceprezesa Electromobility Poland. Pan Łukasz zasugerował, że dzięki partnerowi technologicznemu Izera może pozwolić sobie na elastyczność W kwestii dostosowania technologii do potrzeb rynku. Przypomnę tylko, że polska Izera powstać ma we współpracy z chińskim gigantem motoryzacyjnym, czyli koncernem Geely, który ma dostęp do technologii nie tylko elektrycznej. A fakty są takie, że obecnie na rynku samochodów elektrycznych nastroje nie są najlepsze i lepiej sprzedają się chociażby samochody hybrydowe, więc jeżeli Izera kiedyś naprawdę miałaby zacząć istnieć, to łatwiej i lżej w życiu byłoby jej, gdyby stała się samochodem właśnie hybrydowym. Ponadto dowiedzieliśmy się, że prowadzone są aktualnie prace mające na celu domknięcie kwestii finansowania polskiego samochodu elektrycznego i mają one zostać domknięte do końca tego roku, a decyzja odnośnie finansowania będzie tak naprawdę warunkowała to, czy i jeżeli tak, to kiedy zacznie powstawać fabryka Izery. A Rosjanie postanowili zbudować swoje własne Bugatti Tourbillon, które, tak jak wiadomo, napędzane jest silnikiem V16. I tak oto youtuberzy z kanału Garage 54 zbudowali swój własny silnik V16 z 16 dwusuwowych pił łańcuchowych z silnikami o pojemności 58 cm3 każdy. By tak długa konstrukcja mogła się zmieścić pod maską wspaniałej Łady, Łada musiała zostać przedłużona. Ale najlepsze jest to, że autentycznie udało im się sprawić, by to coś jeździło o własnych siłach. Podsumowując rosyjskie Bugatti, jest ono napędzane silnikiem V16 o pojemności 0,9 litra, który generuje zawrotne 74 konie mechaniczne. Jakkolwiek głupie by to nie było, szacun, że im się chciało i szacun, że to w ogóle jeździ. I na rosyjskim Bugatti kończymy dzisiejszego Motonewsa. Dzięki piękne za oglądanie. Na razie.